Złodziejko! Krzyknęła teściowa, wbiegając do sypialni. Dasza oderwała wzrok od monitora i ze zdziwieniem spojrzała na kobietę. Nie miała najmniejszego pojęcia, co tym razem się stało, Nikponiu. Czułam to. Wiedziałam, że nie jesteś taka prosta, jak próbujesz się wydawać. Biedna wieśniaczko. Jak śmiałaś dotknąć czegoś świętego? Dasza pokręciła głową i znowu spojrzała na teściową. Jakoś jej się wydawało, że to jakiś żart. Marina Aleksandrowna wcześniej też wybuchała na nią z byle powodu, ale nazywać ją złodziejką? To było zdecydowanie za dużo, przepraszam, ale nie rozumiem, o czym pani mówi, powiedziała i ciężko westchnęła. Musiała jeszcze tyle pracy zrobić przed wieczorem, a teściowa krzyczała, jakby nadchodził koniec świata. Co tym razem się stało? Nie doliczyła się cukierka ze swojej szafki, której nie wolno jej było dotykać. Ona tego nie rozumie, nie udawaj głupiej. Ukradłaś moje rodowe kolczyki. Pomyślałaś, że skoro nie dałam ci ich i nie uznałam cię za godną wyboru syna, to możesz je po prostu ukraść. Oddawaj je natychmiast, bo w przeciwnym razie zniszczę tu wszystko, Dasza zapłonęła gniewem. Zerwała się na nogi i rzuciła wściekłe spojrzenie na kobietę, która już zaczęła grzebać w szafie i wyrzucać rzeczy z półek, co sobie pani pozwala. To mój pokój. A to moje mieszkanie. Nie zapomnij, głupia wieśniaczko, że mieszkasz w moim mieszkaniu, toleruję cię ze względu na syna, ale to była ostatnia kropla. Nie wstyd ci tu stać i mrugać oczami. Oddawaj mi te kolczyki, łajdaczko. Albo kobieta zawahała się, wymyślając coś jeszcze do swojej historii. Dashi zaciekawiło, co teraz powie Marina Aleksandrowna, i wewnętrznie się zaśmiała, więc stąd masz pieniądze na rodzinną kolację. Myślałam, że w końcu zdecydowałaś się podjąć pracę. Sprzedałaś moje kolczyki. Gdzie je oddałaś? Mów, bo złożę doniesienie na policję, piszcie, co chcecie. Ja żadnych kolczyków nie wzięłam. Bezpodstawnie mnie obrażacie. Uraza wrzała w środku. Dasza chciała rozpłakać się z kłębu, który zaczął dusić jej gardło. Trzęsła się w histerii. Jak mogli oskarżać uczciwego człowieka o kradzież? I Marina Aleksandrowna jak śmiała mówić to wszystko po tym, jak ona spłaciła ogromny kredyt, który mąż zaciągnął na remont mieszkania matki, bezpodstawnie. Jakie znasz słowa? A wy specjalnie to wszystko wymyśliście. Spłaciłam wasz kredyt, a teraz można robić moje życie nie do zniesienia. Tak to wygląda, nie wytrzymała Dasza. Mieszkała z mężem zaledwie 7 miesięcy, a teściowa codziennie coś wyrabiała, ale tym razem przekroczyła wszelkie granice. O jakim kredycie mówisz? Ty łajdaczko.
Zbieraj swoje rzeczy i idź, gdzie chcesz. Powiem synowi, że jesteś złodziejką. Zapamiętaj to. Dasza zaczęła rzucać rzeczy do walizki, zabrała swój laptop i cała niezbędną do pracy technologię i płacząc, wybiegła z mieszkania teściowej. Zupełnie nie rozumiała, jak mogli ją oskarżyć o kradzież. Przyjaciółka miała rację, gdy mówiła, że ją wykorzystają i wyrzucą. Po co tyle pieniędzy wkładasz w ich kredyt? Lepiej byś oszczędzała na pierwszy wkład hipoteczny, mówiła. Dasza tylko żartowała, zapewniając, że zdąży wziąć hipotekę, a teraz została prawie bez pieniędzy na ulicy. Nie udało jej się dodzwonić do męża, najpierw zrzucał połączenia, a potem w ogóle wyłączył telefon lub się rozładował. Dasza nie wiedziała, gdzie wziąć pieniądze i gdzie pójść. Zadzwoniła do przyjaciółki, bo Jelena była jedyną osobą w mieście, która mogła jej pomóc w tej chwili. Len, mogę przyjechać do ciebie? Zapytała Daszę, starając się mówić spokojnie. Oczywiście, przyjeżdżaj, dziś mam wolne, odpowiedziała. Świetnie, a mogę u ciebie zostać na noc? Zapytała Daszę na wszelki wypadek, nie wiedząc, czy uda jej się skontaktować z mężem i rozwiązać kwestię mieszkania, bez problemu, co się stało, długa historia. Przyjadę i wszystko ci opowiem, gdy Dasza dotarła do mieszkania Leni. Była na granicy łez. Zaczęła opowiadać przyjaciółce, jak napadła na nią teściowa. Nawet nie mogę sobie wyobrazić, co ją podkusiło. Wygląda na to, że specjalnie czekała, aż wniosę ostatnią ratę. I ani razu nie powiedziała dziękuję przez cały ten czas, tylko wytykała, że siedzę w domu, a mogłabym znaleźć pracę, a gdy urządziłam kolację, myślałam, że będziemy świętować spłacenie kredytu, ale Marina Aleksandrowna nawet nie wyszła, powiedziała, że już jadła i że nie ma co się radować, skoro nie ma dochodu. Dlaczego ona tak się ze mną obchodzi? Jesteś pewna, że to ona spłacała ten kredyt? Lena uniosła brew. A czyj inny? Był on na Lesze. Ale remont robili w jej mieszkaniu. I widać, że nie był tani. A może twój mąż nie powiedział swojej ukochanej mamusi, że spłaca kredyt twoimi pieniędzmi? Nie pomyślałaś o tym? Co ty mówisz? Lesza nie postąpiłby tak. Cóż, nie wiem. Gdzie teraz jest twój Lesza? Dasza spojrzała na zegarek. Mąż powinien już być w domu, ale nie śpieszył się, by do niej zadzwonić i dowiedzieć się, gdzie jest. Nagle coś ukłuło ją w piersi. Ani przez chwilę nie wątpiła w swój wybór. Kochała go, a on też ją kochał, czuła to. Poznali się, gdy Dasza przyjechała do miasta do swojej przyjaciółki, zostawiając rodziców na wsi. Przyjeżdżała raz w miesiącu, a potem Lesza zaczął ją odwiedzać.
I po roku zdecydowali się połączyć swoje losy. Lena załatwiła przyjaciółce dobrą pracę w firmie zajmującej się tworzeniem gier komputerowych, gdzie rysowała postacie i tła. Dasza świetnie radziła sobie z rysowaniem, szybko wykonywała zadania i otrzymywała niezłe premie. Mąż mówił, że z takimi dochodami szybko uzbierają na hipotekę, ale najpierw musieli spłacić jego kredyt, który zaciągnął kilka lat temu na remont mieszkania matki. W ostatnim półroczu Dasza oddawała większość swoich pieniędzy na ten kredyt, a zamiast podziękowania otrzymywała tylko strumień obelg, sypanych na nią jak śmieci z przepełnionego wiadra. Mąż wciąż nie zadzwonił. Dasza zaczęła się bać, że teściowa nastawiła go przeciwko niej. Rano telefon komórkowy w końcu zaczął wibrować. Cześć, odpowiedziała Dasza, starając się nie pokazać urazy do męża, który wcześniej nie interesował się, gdzie ona jest. Cześć. Dasz, nie zamierzasz wracać do domu? Do domu? Nie mam domu. Twoja mama wyrzuciła mnie ze swojego mieszkania i oskarżyła o coś, czego nie zrobiłam. Tak, mama się uspokoi. Dlaczego tak reagujesz? Wracaj i tyle. Dasza nie mogła uwierzyć, że mąż tak lekko podchodzi do tego, że nazwano ją złodziejką. Czy nie obchodziło go to, co się z nią dzieje? Lesza, nie pójdę tam, gdzie mnie nienawidzą. Czy twoja mama w ogóle wie, że to ja spłacałam cały kredyt na remont, czy uważa mnie za leniuchę, siedzącą ci na karku? Prosiłem, żeby o tym nie mówić. Zaczął krzyczeć mąż. A ty wczoraj palnęłaś i ona mnie przesłuchiwała pół wieczoru. Co to za różnica, co ona myśli? Spłacałaś ten kredyt nie dla niej, tylko żebyśmy mogli wziąć hipotekę. W każdym razie czekam na ciebie w domu. Pa, rozłączył się, a Dasza po prostu siedziała i wpatrywała się w jeden punkt. Poszła do kuchni i opowiedziała Lenie, co się stało, nawet nie wiem, co teraz robić. Wypłata dopiero za 2 tygodnie, a ja mu wszystkie pieniądze oddałam. On nie chce mnie słuchać, mówi, żebym wracała i tyle. Po prostu cię wykorzystuje. To było oczywiste. Dasze, postaw mu się. Mogę ci pożyczyć pieniędzy. Odłożyłam na wakacje, ale to jeszcze nie teraz. A na swojego męża olej. Dasza starała się stłumić urazę do teściowej i męża i zaczęła szukać mieszkania na wynajem. Podziękowała Lenie za zrozumienie i pomoc. Mąż zadzwonił dopiero po tygodniu. Dasza ucieszyła się, chociaż nie było jej przyjemnie, że tyle czasu nie interesował się, gdzie jest i z kim, ale mimo to odebrała. Postanowiłaś grać na dumnej? Bardzo ładnie. Powinienem zacząć martwić się, z kim tam przebywasz. Lesza był pijany. Dasza zacisnęła usta, nie wiedząc, co odpowiedzieć na jego zarzuty.
Słyszysz siebie? Próbujesz mnie obwiniać o to, że wcześniej się tym nie interesowałem, a powinienem był. Wyjechałaś z rzeczami i mnie zostawiłaś. Obudź się. Twoja matka mnie wyrzuciła. Zmęczyłam się byciem dla niej szmacianą lalką. Też jestem człowiekiem. Mam dość znosić upokorzenia i obelgi. Nie chcesz wracać. Nie musisz. Przelej mi trochę pieniędzy. Wypłatę opóźniają, a mnie zepsuł się samochód. Dasza poczuła, jak zalewa ją fala gorąca. Mężowi było obojętne, co się z nią dzieje. Liczyły się tylko pieniądze, które ona zarabiała. Łzy napłynęły jej do oczu, naiwnie wierzyła, że on ją kocha, a on... Idź do diabła, Lesza. Dasza wyjęła kartę SIM. Złamała ją i wyrzuciła. Nie chciała utrzymywać kontaktu z kimś, dla kogo była obojętna. Tego samego wieczoru kupiła nową kartę SIM i rozdała numer wszystkim, których uznała za stosowne. Minęło pół roku. Chociaż zajęło to trochę czasu, Dasza zdołała stłumić w sobie uczucia do Leszka. Mieszkała w wynajętym mieszkaniu i oszczędzała duże sumy z dochodów, aby w przyszłości spróbować uzyskać hipotekę. 2 miesiące po ostatniej rozmowie z Aleksiejem Dasza złożyła pozew o rozwód i od 4 miesięcy czuła się wolna i niezależna. Przypadkowo spotykając w centrum handlowym byłą teściową, Dasza chciała udawać, że jej nie zauważyła. Ale kobieta szybko do niej podeszła. Dasze, cześć. Możemy porozmawiać? Kobieta skruszona odwróciła wzrok i zachowywała się zupełnie inaczej niż wcześniej. Dasza postanowiła się nie obrażać i skinęła głową na znak zgody. Usadowiwszy się w strefie food court, zamówili lody. Marina Aleksandrowna zaczęła pierwsza. Muszę cię przeprosić za to, że wtedy oskarżyłam cię o kradzież. Dasza z zaskoczeniem wpatrywała się w swoją byłą teściową. Tak, nie zdziwiaj się. Wtedy naprawdę myślałam, że to ty to zrobiłaś, ale... Powiedzieć to nie jest łatwo. Tydzień po twoim wyjeździe zaginął mi pierścionek. Myślałam, że przyszłaś po rzeczy i go zabrałaś. Nie mogłam się z tobą skontaktować. A potem zauważyłam coś jeszcze. Ostatnio Lesza stał się nerwowy, zaczął się grubiańsko odzywać. Oczywiście przekładałam swoje biżuterię w inne miejsce, a w nocy usłyszałam dziwny hałas w salonie. Gdy tam weszłam, zobaczyłam, że Lesza szukał szkatułki. Krzyczał, że pilnie potrzebuje pieniędzy i że jeśli się nie odegra, to go zabiją. Najpierw tego nie rozumiałam, ale potem porozmawialiśmy. Okazało się, że od ponad pół roku grał w karty i ciągle przegrywał. Kradł moje kosztowności i zastawiał je w lombardzie. Przez te pół roku wiele z nim przeszłam. Lesza próbował z tym skończyć, mówił, że jak tylko będzie mógł, to cię sprowadzi z powrotem za wszelką cenę.
Bo cię kocha. A potem znowu się zrywał i zostawiał tam całą swoją wypłatę. Sprzedał swój komputer za bezcen, prawie wszystko z waszego pokoju wyniósł. A kiedy otrzymał wiadomość z sądu, że chcesz się rozwieść, przez dobę go nie widziałam. Myślałam, że pojechał do ciebie, a potem wrócił z pokwitowaniem i zaczął domagać się ode mnie pieniędzy, żeby spłacić dług. Marina Aleksandrowna szlochała, a Dasza z rozczarowaniem kręciła głową. Nie mogła zrozumieć, jak nie zauważyła u męża uzależnienia od hazardu. Chociaż przypomniał jej się jeden przypadek, kiedy nie mieli co robić. Znajdując w biurku męża karty, Dasza zaproponowała mu grę. A on ucieszył się, jego oczy zabłysły, ale po pierwszej przegranej zaczął krzyczeć i przeklinać, i prawie się pokłócili, a co z kredytem, który brał na remont waszego mieszkania? Czy go spłacił, czy też pieniądze, które mu dawałam, również przepuszczał? Odważyła się zapytać, kredyt. Jaki kredyt? Remont robiłam za własne pieniądze, zdziwiła się kobieta. Dasza zrozumiała, że mąż ją oszukiwał i wykorzystywał jej zarobki, wpłacając pieniądze do kieszeni hazardzistów. Opowiedziała Marinie Aleksandrownie, że co miesiąc dawała mężowi duże kwoty, by spłacał kredyt. Gdy Dasza skończyła swoją opowieść, kobieta zaczęła płakać i prosić o wybaczenie. Że ślepo ufała swojemu synowi i źle traktowała synową. Dasza jedynie wzruszyła ramionami i powiedziała, że nie ma do niej urazy, ale winowajcą, który powinien przeprosić je obie, prawdopodobnie tego nie zrobi. Były mąż nigdy nie umiał przepraszać. Była gotowa pogodzić się z tym, dopóki nie poczuła całej siły jego obojętności. Teraz stało się oczywiste, że Lesza kochał tylko karty, a rodzina mało go interesowała. Dasza nawet ucieszyła się, że nie zdążyli mieć dzieci, myślę o przymusowym leczeniu dla niego. Lesza zaczął dużo pić. Nie wiem, co z nim zrobić, powiedziała Marina Aleksandrowna, koniecznie to zróbcie. Być może to pomoże, odpowiedziała Dasza i spojrzała na zegarek. Uśmiechając się przepraszająco, dziękuję za tę rozmowę i za to, że otworzyliście mi oczy naprawdę. Muszę już biec, żeby zdążyć przygotować się do randki. Dziękuję ci, że wysłuchałaś i opowiedziałaś mi jeszcze więcej ciekawych szczegółów na temat mojego syna. Teraz na pewno porozmawiam z dobrym znajomym o przymusowym leczeniu Leszka. Bądź szczęśliwa, Dasza, i nie miej do mnie urazy, nie będę, obiecuję. Uśmiechnęła się Daria i pospieszyła do wyjścia, nie zdążywszy nawet nacieszyć się lodami, które w trakcie rozmowy zdążyły stopnieć.